Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii Pokemon Emerald. Jeśli syczę, czekaj, zdejmę sobie opcję jeszcze Sounds. Mono, stereo. Chcę jakoś cicho sobie było. Jeszcze sobie zmienimy ramki. Hmm, jaka to jakaś fajna ramka. Ta jest fajna. Nie ta, okej. Mono, stereo, nie wiem. Fast. Mm. Battle, battle style. Dobra. Dobra, tworzymy nowy świat. I muzyka znowu. O! Muszę jakoś ściszyć tę muzykę. Mam nadzieję, że mnie słychać. Przerwę może nagrywanie i zobaczyć, czy wszystko dobrze się nagrywa. Dobra, wszystko dobrze się nagrywa, więc kontynuujmy naszą przygodę. Wybierzmy nasze imię. Będziemy się nazywać Pony. Ony. Tak, jesteśmy Pony. Więc jesteśmy w li- coś tam w jakimś tam mieście się pojawimy i nasza przygoda się rozpoczyna. Więc obecnie będziemy w jakimś, jesteśmy w jakimś samochodziku.
Uuu, chcę wyjść z samochodziku. E, wypuść mnie! Wypu o, o, wypuścił mnie.
Pony is here. Pony. To ty? Kochanie. Dobra, nie będę czytać, bo ja nie, nie, nie umiem tłumaczyć. Chodź do środka. Zobacz, Pony. Czy to nie, czy to nie jest fajnie? Te Pokemony pracują, yy, przesuwają i czyszczą, coś tam robią tu. Yy, to jest wygodne. Nie wiem. E, Pony, twój pokój jest u góry. Sp- chodź, sprawdź go, kochanie. E, tata kupił ci nowy zegarek. E, pull mark out of here. Nie wiem. Don't forget to set it. Nie zapomnij go ustawić, więc jak nam mama kazała, ustawmy zegarek. Better set it at started. Hmm, nie wiem, która jest godzina, więc ustawię jakąś byle jaką. Dajmy dwunasta. Jest. Dwunasta w nocy. Pony, how do you like your new room? Jak ci się podoba nowa, no, swój nowy pokój? Dobrze? Wszystko dobrze? Nie wiem. To jest skończony... Nie wiem.
Dobra, zobaczmy, czy nic nie ma w komputerku. E, item storage, Raidref. O, i mam jednego potionka, to sobie weźmy tego potionka. E, dobra, idziemy na dół. E, o, pany, pany, chodź szybko, szybko. Zobacz, to, e, to sala w Petersburgu. Może tata tam jest. Coś tam. E, we both O, skończyło się. Dobra. E, może nie będę się skupiać na tekście. Będę jakoś tam wolno, żeby był. Będę tak naciskać. Nie będę się skupiać na tekście, będę, bo może coś tam czasami, ale... To mieliśmy iść do... A, nie, mieliśmy iść do sąsiedniego domku. Do domku profesora Bircha. Więc idziemy. <gasps> Ktoś tu jest. Któż to? O, hello. Kim jesteś? Yy, o, to ty, pany. Yy, dobra, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, to coś tam. Ty, Pokeball. Zabierzmy Pokemona. Ktoś tu wszedł. O, no to, e, kim jestem? E, nikim. A, nie, nikt, nikt, o, nikt. E, e, tak, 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 tak. Tak, tak, no, to, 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 nie, ja nic nie zrobiłem. Ja wcale nie chciałem ci ukraść Pokemona. Mm. To jest Pokemon. A dlaczego? Nie chcę go ukraść. Kurde, jestem złodziejem. Ja chcę go ukraść. Nie ma jeszcze butów. Co jest, dziewczynko? Ktoś tam... Co? Eee, a, help, help me! O, patrzcie, kogoś goni pies. Znaczy, to jest, to jest Zigzagoon. Kogoś Zigzagoon zaatakował i to, to jest profesor Birch, więc mamy do wyboru Treecko, Torchica i Mudkipa. Ja osobiście nie wiem, kogo wybrać. Wiecie co? Wybiorę Mudkipa. Mam takiego skina w Minecrafcie, więc nowego nie wiem, czy jeszcze, czy już rzuciłem tego, ten odcinek, więc go Mudkip, go! Fight, tackle! O, pogrom Mudkipowy pogrom. Mm. O, sorry. Jak ruszyłem mikrofonem. Tak. Zabij go, mor, tak. Dawaj mu, tak, tak, tak. Yeah. Dawaj Mudkip. Jej, Mudkip. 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 O.
To jesteś pony. O, y, zapomniałem wam <laughs> jednej najważniejszej rzeczy powiedzieć. Y, postanowiłem, że... <clears throat> Przepraszam za mik-, że będę grać na zasadach e, Nuzlocke. Polegają na tym, że jak Pokemon fajnie, no, zemdleje, to już się go traci na zawsze. A e, Pokemona można złapać pierwszego znalezionego w lokalizacji. Już później nie. E, jeśli wam się będzie podobać, to zapraszam. No więc mm, nazwijmy na jakiegoś naszego Pokemona. Więc może nazwijmy go e, jakoś... Aj, mm, jakby tu nazwać mojego kochanego Pokemona? Możecie mi też podsyłać nazwy, imiona dla Pokemonów. Nazwijmy go... Nie. Nie wiem, to jest chłopczyk? Tak. No to nazwijmy go... Nie mam pomysłu. Eee, może... A, dobra. Nazwiemy go... Gucio. Gucio. Tak, nasz matki Gucio. E, moja moje dziecko ma, studiuje Pokemony. Będzie... Pomaga mi. Tak. Tak, mam iść coś tam z May zrobić. Iść do tej całej May i chyba z nią zawalczyć, więc może na początku pójdźmy do mamusi, żeby się uleczyć. E, cześć, mamusiu. Uleczysz moje Pokemony? Tim, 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 tim. E, dobra, coś tam, coś tam, Hani. Więc pójdźmy. Od razu mówię, że zamiast Pokemonów będę raczej kupować jakieś tam... O, i tutaj będziemy uważać na trawę, ponieważ tu są dość... Nie wiem, no przyda nam się jakiś pierwszy Pokemon, szczególnie do las... Kurde, no już nie złapiłem Pokemona. No, abyśmy mieli... Abym cię złapał, czy Poochyena. Dobra, zajmij... Oj, sorry, że przyspieszam. Jeśli wam to nie pasuje, to... Zagadajmy z tym chłopakiem. On nam mówi, że jak nasze Pokemony są zmęczone, to żebyśmy je uleczyli w Pokecenter. O właśnie. To ja sobie idę do May. Trzeba doleczyć zawsze Pokemony. To jest też ważną częścią tej Nuzlocke'a. Więc... Olden Town. A tu jest taka droga? Road sto jeden. Tu jest Olden Town.
To jest Rose sto trzy, więc tu też możemy złapać Pokemona. Jeśli nas nie złapie. O, dobra, mam jeszcze szansę, chociaż wątpię w naszym... O, już myślałem. Więc Poochyena. Dzika Poochyena na czwartym poziomie, jakaś silniejsza. No. Eee.
O, nie bij mnie! Jestem tylko biednym guciem.
I pokonaliśmy Poochyenę. O, o je. Maclapa się nauczyliśmy, idziemy teraz tak błotem nawalać we wszystkie strony. Jesteśmy błotną kijanką. Nie mogę się doczekać mojego pierwszego Pokemona, którego złapię. Nie wiem nawet sam jaki będzie. Dum, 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 dum. Więc ona ma Treecko. Na słabszym poziomie jesteśmy po cięciu, więc atakujmy tego Trika.
O nie, on nas zaatakował. Masz tu błotem.
O ja, to nie jest może efektywne, dobra. Przynajmniej celność spadła. On nam zmniejsza defensywę. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Ale mam potiona, on nie. Hehe. A, spudłował, ale ho, ho, spudłował. No, nie mogę. A teraz już nie spudłował. Zabij go!
Ja, dawaj mu. Ja, ja, ja.
Prawy sierpowy, lewy, dawaj. Gucio wygrywa. Dobra. You're defeated. Ponygot, dostałem trzysta złotych. Yeah, jestem bogaty, mam trzysta złotych. E, zwiała mi. Ale tak chodzi, tylko jakiś taki grubas jakiś. Wejdźmy sobie do Poké Center, bo mamy trochę Pokemony się... Aj, przepraszam. Muszę sobie głos poustawiać. No. Przez mikrofon, przepraszam, jeśli coś szumiało mocno. Idziemy dalej. Och, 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 och. Oho, ho, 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 ho. Pony, tutaj. Szybko pośpiesz się. Ciśniemy, ciśniemy Malina, ła, parkour. Więc mieliśmy iść do laboratorium. Gruby pan, gruby pan, gruby, gruby pan.
O, witaj, pany. No, mówię, ona tam mówi, że go pokonaliśmy, że jesteśmy super goście i tak dalej. Dostaliśmy Pokédex za to. No, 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 tam łapie Pokemony, ona mówi, że łapie Pokemony, e, ale nie jest tak silna jak my, wiecie, ona... O, o dostaliśmy Pokebole i właśnie o to chodziło. Ej. E, o, cieszę się, że chcę znaleźć cute Pokemony, ale mnie to nie obchodzi, że chcę znaleźć cute Pokemony. O, o. Pony, da nam buty, da nam buty, jej, yeah, dostaliśmy buty. Chyba. Tak, dostaliśmy buty. Mamy buty do biegania. Więc nie wiem, dojdę jeszcze do... Myślę, że zdążę złapać Pokemona, o ile mi się uda, więc... Go, go Power Rangers. Szybko musimy znaleźć jakąś lokację. A nie mogę. Kurde. Wurmple. Uciekliśmy. Turbo. No nie. Poochyena. No. No więc dobrze. E, tu już się miejsce odblokowało, więc pójdźmy. Tu jest droga sto druga, więc tu możemy złapać nowego Pokemona. E, tu jest trener, więc wyjdźmy w tą trawkę. Zobaczmy, jakie Pokemona my... Jakiego Pokemona w ogóle znaleźliśmy? Wurmpla. Ja i tą dziewczynka, dobrze. Gucio. Tak. Trochę słaby początek. No. Atakuję Gucio. O, jeszcze zrąbaliśmy to. Ja nie mogę, no. Gucio. Albo wiecie co? Nie, to nie będzie Nuzlocke, szczerze mówiąc nie chce mi się, żeby to był Nuzlocke. To będzie normalny Pokemon Emerald. Będzie to normalny Pokemon Emerald. Bo jak to wyglądać ma moje łapanie Pokemonów, to dziękuję. No więc może poszukajmy jakiegoś Pokemona w tej trawie jeszcze. Aby to nie był Wurmple. O! No i Wurmple! Ja nie chcę Wurmplów. Co to ma być? Innych fajnych Pokemonów zabrakło. O!
No ja nie mogę. Dobra, może zawalczmy z trenerem. Trenele, tr- młodziki. A. Dobra.
Młody człowiek Kelvin chce z nami walczyć. Młody człowiek Kelvin wysyła nubską Poochyena, a my super silnego Mudkipa, który nazywa się Gucio. I dowalił jej błotem w pysk. Ona nas, na nas ryczy, i, a my ją głową stukamy. Ona ryczy znowu, pewnie z bólu, a my dalej ją bijemy. I ona znowu ryczy, co za noob. Mówię, że to noob. Dostaje baty, jeszcze ją błotem na koniec zabij. No i zabiliśmy ją błotem. No, więc ja, ósmy poziom Gucia. Gucio się nam dobrze tu rozwija. Niedługo może ewoluuje w lepszą postać. A może tu jakieś fajne Pokemony będą. O, weszłem od razu i coś. Zigzagoon. Yy, nie zastanawiałem się, czy trenować Zigzagona, ale raczej nie. Może innego Pokemona jakiegoś znajdziemy. Mm. Co tu mamy? Znowu Zigzagoon. Niestety ja nie chcę Zigzagonów. Sorry. Sorry, kolego. Może w tych trawach? Nie ma nic prócz wolfów. Sorry, że tak przyspieszam, ale... A, to będzie taki... Mm. Poochyeny się nigdy nie zastanawiałem. Nigdy nie umiałem ją trenować, bo ciężko się trenuje Poochyena. Bardzo ciężko. O. Tego Pokemona też ciężko trenować, ale on się stanie bardzo silny. Więc może ją sobie złapmy. Albo nie, ja wolę chłopca mieć. Więc może poszukajmy chłopca Lotada. Chciałem chłopca Lotada, nie z, dziewczynka Zigzagona. Seedot. Też się nie zastanawiałem, czy nie złapać. Znaczy, się zastanawiałem, jak ciężko go trenować, bo... Jezu, jak ja to wszystko kręcę. To jest taki speed up, wiecie, robię speed upy, jak szukam Lotada.
Ale co Lotada? O, ale no dziewczynka. Ja chcę chłopca. U. No ja, trener nas wziął i złapał. Więc dobra, pokonajmy trenera. Tackle. Dawaj, dociśnij go. Brawo. Dawaj, dawaj, dawaj. Ła, ła, dobij go jeszcze. Jo. <sighs> Co on nam jeszcze tu chce pokazać? U, Tylo. Na trzecim poziomie. Na trzecim poziomie to sobie może. On, dlaczego on na nas Growla używa? Cienias. Nie, nie wol... Nam atak zmniejsza, frajer. No. Tak się walczy, frajerze. I dziewiąty poziom Gucia. Dobra. Mhm. Szybko przejdźmy jeszcze do tej trawki. I tak chłopiec Lotad. Dobrze. Więc zawalczmy z chłopcem Lotadem. O, spudłował, aby się przy... O nie, Mudslapem. O, dobra, Mudslapem będę go atakować. On nie będzie mnie atakować. Więc jest tak... Astonish! Trzeba być... Ciężko się trenuje Lotada. Bardzo, ale warto. Warto trenować Lotada. Tak wam powiem. Bardzo i to bardzo warto. Dobra. Spróbujmy go złapać. Pokeball! Idź, Pokeball! Teraz. Raz, dwa, trzy. Tak, mamy Lotada. No. Więc będziemy powoli kończyć odcinek. Tylko go nazwiemy, a nazwiemy go... No tak. Nazwiemy go Szoko. Nie wiem, skąd ta nazwa. O <laughs> No ja jestem genialny. Dobra, zawalczmy jeszcze tylko z tym trenerem i zakończymy odcinek. Taki. Ja nie mogę. Zabij go, okej. Tak, dobra. Nie będę się z nim ciapcia rapciapć. A nie chcę. Choco ma za mały level. Znaczy, no za mały level też. I za mało H P. Zabij go. Jak to Gucio spudłował? Gucio, zabij go. Gucio, traf, proszę. Brawo, Gucio, jesteś wielki. Wielki mały matki. Więc... Okej, biegniemy z powrotem do Pokecenter i kończymy odcinek. Leczmy naszego Gucia i Szoka. I to będzie koniec tego odcinka. Cześć. Zapisz. Zapiszmy grę. Więc zapiszmy, zapisujemy grę. Więc cześć!